No spadaj.
No, Ozik, dawaj szybciej!
Czekaj, spycham go.
No nie spychaj go! A ciebie zaraz zepchnę.
Dobra już, czekaj.
No ja to nagrywam już, pierdzielę was.
Ej, shadery włączę.
Ja już
No Ozik, zacznij to w końcu nagrywać kiedyś. Ty
No już,
No.
dałku.
chwila.
Bo przecież można tyle, nie?
No ja już nagrywam odcinku.
Że to się tyle odpierdala z tym nagrywaniem, że masakra.
Tu.
Dobra, nieważne, zaczynam. Witajcie wszyscy. Dobra, nieważne, zaczynam. Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony Ozik. Jest ze mną Jacek.
I ja.
Obecny!
I Dawidek 234.
Nieobecny.
No to dobrze.
No to elo do tego,
Jesteśmy na...
Ja kopię te drzewo, to jest moje drzewo.
wątla.
To zgadnij, gdzie jesteśmy.
Ej, gdzie się...
Jesteśmy na tym dziwnym biomie, gdzie jest grzybek.
No. To
Normalnie.
Będziemy robić zupy grzybowe z bobra.
jest święty maślak.
Dostałem pierwszy achievementa od was. Hi, hi, hi.
Ja też chcę.
Ja ścinam drzewo i nie dostałem achievementa, ale gówno.
Po ile te achievementy?
Ej.
Oj.
Bo nie otworzyłem się ekwipunku.
<laughs>
No i to jest drugi sezon multiplayera, kto się cieszy, że sobie łapę w górę.
Ale geniusz ty.
Ja zostawię.
Po tak długim czasie. Znowu multiplayer.
Ja też nagrywam.
Ten hosting, zobaczcie ten hosting.
Trzeba wspomnieć, że ja i Ozik nagrywamy, więc możecie zobaczyć Ozika perspektywę.
Nie, nie, to nie. Możecie zobaczyć Dawida perspektywę. Bo to moja seria, to tylko to nagrywasz.
No.
Jakby co to Dawidek 234 wcale nie ma na imię Dawid.
No. Ja mam na imię Dup.
Dobra, nieważne, pytanie na
Ja mam na...
On ma na imię Hubert.
Nie. Ja mam na imię Mateusz.
Tak? A ja myślałem, że ten. Czekaj, wymyślę jakieś fajne imienia. Ja myślałem, że Rysiek.
No, oddawaj to jedzenie!
<laughs> Bitwa na kotlety.
Ej, chłopaki, bo ten, się jak już wkopałem, jak chcecie, to możemy tutaj na razie.
No. Jaki tu jest ten fajny teren. Ej,
Ej.
Zajebiście powiada.
chodźcie tu. Ej, chodźcie tu.
Ej.
No czekaj chwilę, kopię sobie stona, tylko sobie narzędzia zrobię.
Chodź, Dawid.
Ej, fajnie było, jakby było coś takiego.
Zrób kark nam.
Co?
Albo kobla. Daj kobla, dasz kobla. Kopnij kobla.
Wal jeszcze trzeba.
Ja chcę kobla, dajcie mi kobla.
Dam ci kotleta, dam ci kotleta, dam ci kotleta.
5 kotletów.
Nie, nie mam tu nawet kotlety. Dam ci dwa kotlety. W cenie jednego, więc to wiesz, to okazja jest, co nie?
Ej, dajcie mi jakąś farmę.
2 kotlety powiadasz.
Dwa kotlety za trzy koble.
Patrz tu ile achievementów wleciało. Jak ja to szanuję normalnie.
Dwa kotlety za trzy koble.
Dobra. Gdzie jesteś?
No chodź tu. No tutaj na polach. Tu, dół, skacz! Adam Małysz!
500 metrów! Znaczy 500 kilometrów! Dawaj, żarcie śmieciu.
Jeden, daj mi dwa koble.
3. Raz, dwa, trzy.
Dobra, masz jeszcze jeden, no.
Musicie 3 czy 2?
Dwa, jeszcze jeden.
Dobra, masz wszystko.
Cicho tam, czekaj, siostrę muszę uspokoić.
No i...
Sorry za czarny...
Dzięki za drzewo, Dawid.
Sorry za czarny ekran.
Dawid, dzięki za drzewo, Dawid.
Ej, chłopaki, idziemy do mojej dziurki. Bo ja wykopałem taką fajną.
Nie, ja nie chcę twojej dziury.
Dobra, i ja już wracam.
Ale no.
<laughs>
Dawid, dzięki za drzewo w ogóle.
No. No oddawaj, no oddaj, proszę.
To już tylko sobie zrobię, no. Masz tu, o, masz tu jeszcze... No, co mnie bijesz? Masz tu jeszcze moje kawałek.
Dziękuję. No ty jesteś...
I widzisz, że rabat dostałeś.
No ja więcej dostałem.
Chodźcie te góry, chodźcie te góry, bo te góry są świetne. Zróbcie sobie łódki.
Czekaj chwilę, bo kobla kopię, bo potem będzie żebrać, ja to wiem.
No Ozik zawsze będzie żebrać.
Zróbcie sobie łódki, jak możecie.
Co?
A po co?
Bo tam jest dużo wody, trzeba przepłynąć, będzie najlepiej.
Jak się robi łódkę?
Po polsku.
No, 5 desków.
To sobie jeszcze tylko ogólnie nakopię zapas drzewa i kobla i wszystkiego. A potem będzie, o kurde, ale on bogaty jest, ty jebany, jak on to zrobił.
No kurwa, normalnie kopo kobla.
Pip. Pip.
O, ty. Pipę to ty masz.
<laughs> Pipa.
Co?
Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. A ja muzyki nie włączę. A to dupa będzie bez muzyki.
Ja daję potem programową.
A czekaj, ja to tak postawię.
O ty kurde.
Dawid, nie bij mnie, bo chcesz szczerz z łopaty?
O!
Tu, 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 tu.
Czekajcie chwilę! Patrzcie się na to!
Tu, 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 tu. No
Gorąco
Czemu nie dostałem hot topica?
ciszej tam na korytarzu.
Czemu nie dostałem hot topica? Ej, co? Ej, halo? Halo? A, nie zrobiłem
Bo tak?
To jest tak się robi łódkę.
craftinga, użyłem Dawidowego.
No, tak się robi łódkę. I patrz, ja będę teraz płynął.
Ej, poczekajcie na mnie.
Jak to je Lamborghini.
<laughs> Czekaj, nakręcę.
Lamborghini. W takim razie, czekaj chwilę, patrzcie, jak ja kurde Makalawena odpalę, tyle z tego będzie. Ej, w ogóle wy już tam popłynęliście.
Nie.
O kurwa mać.
Ja palę sobie tego.
Ależ mi spadł. Czekaj chwilę.
Chcę palę, nie?
Gdzie wy jesteście?
Ej, chodź tu! Tu, pod górę. Tu, tu, odwróć się.
Schabowe! Idę po schabowe pierwsze, dobra.
Odwróć.
Brzdęk. O Jezu, ale laga miałem, ty. Chodź tu, świnio. Nie mogę trafić.
Tu, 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 tu. No, tatusia weź, tatusiu.
O, dobra. Gdzie jest ta druga? Tutaj.
Jak wyjść z tej łódki?
No. Świnio, spierdalaj. No dobra. Mam się... Nie wiem, tak.
Ej, to jest moje jedzonko. Moje cztery są.
Ja to zrobię. Moje jest jedno.
Dobra.
Gdzie wy jesteście?
Tu, tu.
Sobie pod górę taką.
No nie wiem, bo ja tylko widzę jednego creepera i tylko tyle. No wiesz, tu jest dużo gór ogólnie.
Super.
Węgiel, czekaj chwilę, ja płynę po węgiel, bo ja lubię węgiel.
Właśnie, ja idę po węgla jakiegoś. Ale oddasz mi te cztery jedzonka, nie?
No.
Nie?
Nie do ciebie.
A już sobie zrobię pół serduszka, ty, muszę sobie szybko jedzenie smażyć.
Tu, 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 tu. Ej, tam jest jakaś góra. Ja będę górę chciał.
Ej, weźcie, poczekajcie chwilę.
No czekaj chwilę, bo ja tylko pół serduszka.
Pierwszy odcinek. Powoli trzeba.
Cześć Dawidek 2, 3, 4.
Ja miecz wyrzuciłem. Masz pół serduszka tylko? To ci nie uderzy, nie taki mały kozik.
No, ale to nie...
Co?
Widzisz, Ozik, więc z jego przykład.
Bozik jest zły.
Ja wiem, że Ozik jest zły.
On podrywa małe dziewczynki.
<laughs>
<laughs>
To jest prawda.
Ozik, na jakim my mamy poziomie?
Normalny chyba. No.
Bo i tak się szybko życie regeneruje, że masakra.
Gdzie wy żeście tam już poszli?
To po węgiel idę.
Czyli
Jeden węgiel był tu.
Ile masz życia?
pełna, co?
Nie.
Ja tu idę do jaskini.
Nie.
Mam węgiel, ej. Będę miał pierwszy achievement. Nie ma achievementa za to.
Nie ma achievementa za węgiel.
No co ty powiesz?
Chodźcie dalej tam.
Czekaj tylko węgiel.
Czekaj chwilę! Ozik, do.
Ej, kto chce węgla?
Dobra, to ja.
Kto chce węgla? Mogę kopać.
To ja chcę.
Jak już się ogólnie noc robi, wiecie?
Ej, wiecie co?
Nie wiemy.
Postawiłem... Ej, ty masz moją łódkę?
Nie, ja mam swoją łódkę.
Ja postawiłem łódkę i mi znikła.
O, tam jest węgiel, płynę po niego.
Co tam?
O czemu tam jest jeszcze jeden węgiel?
To zrobię crafting, żeby achievement dostać.
Ej, chłopaki, bo słuchajcie.
Ej, no mi klocki znikają, jak stawiam, ej.
Ja się zbugowałem w łódce.
Bo ty czary mary jesteś.
Okej, ściągnąłem ją. O, czekajcie, tu jest fajne miejsce na zamieszkanie.
Czekaj.
Dlaczego lefnąłeś the game?
Jak chcecie.
No bo mi się klocki jak stawiałem, to mi znikały.
Bo Ozik ma problem z klockami.
Ej, no ale... Ej, czemu takie... Dobra, ja tam płynę dalej. Dawid, masz ten węgiel dla mnie?
O?
Chodź tu. No, wypadałoby się chyba gdzieś wkopać, co nie?
Ej, chłopie, to
Znaczy ja ogólnie zbudowałem dziurę, no nie? Tylko że nie chcieliście, więc nie, no nie, to nie.
ty, no właśnie, tu wpływa. Ej, dawaj tu nasz kopalnię.
Czekaj.
Widzisz? To mój węgiel, spierdalaj!
No. Dobra.
No.
Oś masz tego węgla.
To nie tutaj, nie na łódce dalej.
Oś tam.
Wrzuć mi na łódkę, wrzuć mi na łódkę.
Rzuć mu z łódki!
Chodźcie tam, jedę tam.
Chodźcie tu wpłynąć na razie. Nie wiesz, nie?
To jest taki.
Tam.
A wy do tamtej dziury żeście wpłynęli?
No. Jasne.
A dobra.
Będzie garaż, to nie?
A czekaj, muszę się napić.
Ej, da, i tam jest węgiel.
Jakie w ogóle jaskiniowce?
Ah, ale ulga.
Nic tu nie widać, czekaj. Mam na jasno ma coś, tak. Mam na jasno ma coś.
Ja mam pochodnie jak coś.
Dawid, daj mi ten węgiel, pochodni zrobię. Ciemno tu. O, dziękuję. Daj mi węgiel. Ile?
13.
O, dziękuję.
I pochodnie w gratisie.
Masz te kotlety swoje. Masz te kotlety swoje. Masz dwa. To zużyłeś.
Ja mam ogólnie 36 pochodni i pół staka węgla.
Ja sobie wezmę pochodnie do drugiej łapy, tak żeby będzie jasno.
Ja też.
Ty masz shader?
Ja nie mam się. Na następnym odcinku będę.
Nie trzeba mieć przecież shaderów. Włączysz sobie dynamika lighta i będziesz miał, no nie?
No nie. No tak, ale masz to włączone nawet? Znaczy Mateusz.
Nie wiem.
A to ty jesteś Mateusz?
Znaczy nie,
No. W ogóle tak. W ogóle... Przecież karty.
A wiecie, jak ma na imię Tomek? Tomek ma na imię... Jak ma na imię Tomek? Nie, nie, to nie. Nie bardzo.
O, węgiel kolejny! Ty tak sobie kopię dziurę, no nie? I taki węgiel, elo. I ja to szanuję ogólnie, bo to jest takie dobre.
O, się koty, ja idę. <laughs> Tam ja idę żelazo kopać.
Gdzie idziesz tam?
No. I co tam powiecie?
No ja tam powiem chociażby, że jak teraz to ogląda ktoś, to żeby zostawił łapkę w górę.
I suba.
A pamiętaj...
Czerwony magiczny guziczek. Naprawdę.
Nie, to nie.
I ten dzwoneczek też można. Jak chcecie być pierwsi, napisać w komentarzu pierwszy, że jako pierwsi obejrzeliście, no nie?
Że jesteście
Mój
Twój węgiel?
najfajniejsi.
węgiel, chodź ty kutasie, stąd, no.
Dobra. Dobra.
To mój węgiel. Będę bogaty. Bogatszy na serwerze.
Dawid, to się tam powiedz coś da. O, żelazo!
Zombie dziela.
Podzielisz się, zaraz się dzielimy.
No nie!
<laughs>
No to było małe cięcie.
Ja nie zrobię cięcia, mi się nie chce.
Tego będzie beka.
A idę beka najwyżej. Ty.
Ja to morduję. No idź stąd! Nie bij mnie.
Ale ej, teraz to będzie hit. <laughs>
Ty! Ale to dobre, nie?
Oj, ty to jednak dobry jesteś.
Cicho.
Ej, chłopaki, gdzie się osiedlamy?
Ja.
Ja w jajach.
Ja to jest coś, czego nie masz. Dobra, ja to popłyniemy gdzieś dalej.
No nie, bo to jest moje żelazo, ty mi zabierzesz, ja wiem.
Ale ja idę z tobą. Oj, będzie fajnie, spokojnie. Nie bój się, mogę zabrać 9 węgla, żeby miał równiutki stak. Masz.
Moje żelazo.
Kopie, szuka tego żelaza i go nie ma.
No ja nie dostałem achievementa.
Masz, teraz dostaniesz achievementa.
A nie, bo nie zrobiłem tego, wola. Znaczy,
Teraz rozpierdolił sprawę, ty.
Ej!
Ozik, posłuchaj.
O tak, mój węgiel. No.
Spamienie z dwóch myszek. O, patrz, mam twój węgiel.
U mnie będzie
Masz.
Węgiel.
15-minutowy odcinek, więc...
Słuchaj.
Ja widziałem.
Patrz.
Jak 15 minut?
To nie jest Dawid, to nie jest Mateusz.
No już?
Słuchaj. <laughs> Patrz.
U mnie będą dwie części.
Chodzi o to, że brzdęk, patrz.
No, dwie części czyli będą to
Brzdęk.
I do...
To ogólnie jak będzie dzień, to sobie gdzieś popłyniemy, no nie?
No.
Ozik, chcesz kilof?
O, ja do drugiej.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Połączę się z moim, będę mieć więcej użyć. O.